Nowenna do świętego Antoniego. Kłaniamy się Tobie, święty Antoni, wielki nasz patronie. Prosimy Cię pokornie, abyś z wysokości swej chwały wejrzał na nas i przyszedł nam z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj i naszych ufnych próśb, ale wspomagaj nas w trudnych naszych troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają Twe skuteczne wstawiennictwo w odnalezieniu rzeczy zgubionych, ochronie przed złodziejami, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w cierpieniu chorym, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagamy, spraw, abyśmy dzięki Twej opiece mieli zawsze silną wiarę, pracowali nad poprawą życia i pomnożeniem łaski uświęcającej. Polecaj nas Najświętszej Maryi, Matce Bożej, której zawdzięczasz szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słabi i nędzni jesteśmy. Wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd nas otacza i jak bardzo potrzebujemy Twej pomocy. Prosimy Cię, święty Antoni, abyś nas wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie w swych potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twojej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami. Święty Antoni, chwało miasta Padwy, módl się za nami. Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka, módl się za nami. Święty Antoni, mężu gorliwej modlitwy, módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa, módl się za nami. Święty Antoni, lilio czystości, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty, módl się za nami. Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, módl się za nami.
Święty Antoni, żarliwy apostole, módl się za nami. Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę, módl się za nami. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, przewodniku dusz, módl się za nami. Święty Antoni, gorliwy krzewicielu wiary, módl się za nami. Święty Antoni, nauczycielu prawdy, módl się za nami. Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii, módl się za nami. Święty Antoni, nawracający grzeszników, módl się za nami. Święty Antoni, zwalczający występki, módl się za nami. Święty Antoni, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Antoni, odnowicielu obyczajów, módl się za nami. Święty Antoni, zdobywający serca dla Chrystusa, módl się za nami. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, módl się za nami. Święty Antoni, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, módl się za nami. Święty Antoni, odnajdujący rzeczy zgubione, módl się za nami. Święty Antoni, chwalebny cudotwórco, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, módl się za nami. Święty Antoni, odbierający cześć w każdej świątyni, módl się za nami. Święty Antoni, święty całego świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu ustawiczna modlitwa przezacnego wyznawcy Twego i doktora, świętego Antoniego, i niech nas uczyni godnymi Twej łaski na tym świecie, a w przyszłym obdarzy wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzień szósty. Modlitwa. Święty Antoni Padewski z łaski Bożej stałeś się niezrównanym orędownikiem we wszystkich naszych potrzebach, zarówno doczesnych, jak i wiecznych.
Wielu do Ciebie się ucieka i doznaje pomocy. Twoja cześć rozbrzmiewa po całym świecie. Ufni więc w Twoją opiekę i pomoc, serdecznie błagamy, abyś wyprosił nam u Boga łaskę dobrego życia na co dzień. Wyjednaj nam również te łaski, o jakie przychodzimy Ciebie prosić ku chwale Boga w Trójcy Jedynego. Amen. Rozważanie. Stała łączność z Bogiem. Bóg ubogaca łaską uświęcającą wiernych sobie i czystych na duszy. Ten nadprzyrodzony dar Boży jest znakiem miłości. Prawdziwa miłość jednak nigdy nie będzie chwilowa czy przejściowa. Prawdziwa miłość trwa tak długo, jak długo żyje człowiek i jak długo oddycha. Święci dają nam przykład ciągłego życia w łasce uświęcającej. Żyją w ciągłym kontakcie z Bogiem. Święty Antoni może się zapewne nazywać przyjacielem Boga, skoro Pan wyposażył go tak hojnie łaską pośrednictwa w ludzkich kłopotach i słabościach. Aż taki może być skutek nieprzerwanego życia w łasce uświęcającej. Mój kontakt z Bogiem. Czy umiem żyć każdego dnia w łasce uświęcającej? Tak łatwo o brak wytrwałości. Nie zapominaj o nas, Panie, gdy jesteśmy chwiejni. Nie zapominaj o nas, Panie, gdy ulegamy pokusom. Nie zapomnij o nas, Panie, gdy nas opanuje zniechęcenie. Módlmy się. Boże w Trójcy Jedyny, my, którzy jesteśmy niegodni, aby podnieść nasze oczy ku Tobie, odważamy się prosić Cię przez przyczynę świętego Antoniego, byś nam dał łaskę dobrej modlitwy, którą chcemy Cię chwalić, dziękować, przebłagać i prosić. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.